Zamknąć mogę.
Dzień dobry, chodźcie, pokażę Wam, jak umieścić sobie kallę w gąbce florystycznej. Akurat tutaj robię taką kompozycję na pomnik. Już mam kallę umieszczone. Nie chcę przychylać, bo to jest na świeżo, jest, woda wylatuje. O, może tak. Kalla fajnie stoi, nie połamała mi się. Co, lecimy. Potrzebuję kallę, na pewno gdzieś taki kawałeczek tylko jej chcę. Montuję sobie z jednej strony patyczek, z drugiej patyczek i owijam tapą, czyli tą taśmą florystyczną, zieloną. Dociągam, bo ta taśma jeszcze też ma w sobie klej, który nam ładnie tutaj łączy. Dobra, i montujemy w gąbce. Wybieram sobie miejsce tutaj i spójrzcie, jak pięknie weszła. To jest ta kalla. One są tak wysoko, żeby były podniesione. Nie ułamała mi się. Pięknie stoi. Dziękuję za uwagę.